Powiedzmy to sobie, będziemy kontynuować kolejny mecz Kostaryka versus to będzie Chorwacja albo Kostaryka versus Chorwacja. To jest idealny mecz, którego już lecimy i start. Dobra, ja kibicuję Kostaryce. O, kolejny pierwszy punkt zależy dla Chorwacji. O, drugi punkt dla Chorwacji. Chorwacja jest chyba lepsza. Te piłkarze i kolejny punkt zdobywa Chorwacja. Chorwacja to już jest chyba lepsza. Chyba Chorwacja chyba no, wygra z Francją. I potem będzie chyba Chorwacja versus ta Argentyna. Bo tych meczy będzie dużo. Uwaga, czy Kostaryka wygra? Prawie wystrzeliła gola, ale tak czy w razie na razie chyba wygrywa, więc nie jest tak tragicznie. Uwaga. I Kostaryka ma kolejny punkt. I się odbija. Odbija się i Chorwacja ma kolejny punkt. Kostaryka jest chyba słabsza niż Chorwacja i uwaga, gol! Uwaga będzie, czy będzie gol? Chorwacja wygra! No i kolejny punkt dla Kostaryki. Widzowie, ale jestem strasznie chory. I Kostaryka ma kolejny punkt. Więc czy wygra? Jest i kolejny punkt dla Kostaryki. I uwaga! Czy wygra? Czy wygra? Nie, ale Chorwacja próbuje się odegrać i gol! I następny mecz to będzie Rosja versus Ukraina albo Polska versus Ukraina. Nie wiem, cokolwiek, ale dobra. Juhu! I kolejny punkt dla Kostaryki. Uwaga, Chorwacja! Uwaga, czy strzeli gola? Zatrzymaj tą bramkę! Zatrzymaj tą bramkę i... Zamurowało tą bramkę! Będzie i uwaga! Czy będzie gol? Czy gol? I gol!
Dobra. Ten mecz jest niezły, ale w każdym razie i Chorwacja zdobyła już punkt. Więc czy wygra Kostaryka, czy Chorwacja? Bo Kostaryka, jak można zauważyć, ma 10 punktów. Co to oznacza? Że już chyba wygrywa. Więc gol dla niego się przyda. Gol dla Chorwacji. Czy będzie gol dla Chorwacji? Nie ma gola! Jest gol! Dla Chorwacji. Uwaga, i będzie gol! Juhu, i kolejny punkt zdobywa.